Czeka mnie prawdziwa rycerska przygoda, gdzie w 100 dni będę musiał zdobyć oręże, rumaka i odbyć prawdziwy pojedynek, a to wszystko, by zdobyć złote piórko dla księcia Ivandoe. Tak, ten książę Ivandoe, z którym serial będziecie mogli oglądać na Cartoon Network już od tej soboty. Premiera 13 maja, wielki maraton. Zaczęło się całkiem zwyczajnej nocy, kiedy to do mojego okna skradł się dziwny gnomowy elf.
Tym razem to już musi być dobre okno. Halo, halo, pobudka!
Kło, co jest grane? Kim ty jesteś? Co ty tu robisz?
Dealerku, zostałeś mianowany rycerzem księcia Ivandoe, ale musisz zdobyć złote pióro i udowodnić swoją rycerskość. Masz na to tylko 100 dni.
Co ty do mnie, gnomie, gadasz? Ja nie mogę takich rzeczy robić. Ja mam jutro rano do pracy na 8 YouTube'a robić. Idę spać, nara.
Jakie spanie? Jaki spokój! Wejdź do portalu, musisz przejść przez niego do średniowiecza i przeżyć niesamowitą przygodę!
Ta!
Nie ma łóżka, nie ma spania, wejdź do środka!
Nie idę do żadnego środka. Moje łóżko, zniszczyłaś mi łóżko.
Jak chcesz odzyskać te swoje cenne łóżko, to zbierz to pióro i będzie z głowy, no!
Co to ma być? No, mówili, żeby nie bawić się zapałkami przed snem. No nieźle, nie mają nawet to i tojów. Gdzie ja niby jestem? Co jest zgrane?
Te panie kolego, potrzebujesz może fawkulce?
Nie, Boże, dobra, co to ma znaczyć w kulce?
To czego ty tu chcesz, jak nie szukasz fawkulca jakiego?
A bo ja wiem, to trafiłem przypadkiem, no jakaś wróżka do mnie przyszła, powiedziała misję od księcia Ivandoe.
A Ivandoe? A my w Łabędziowie tej wiewióry nie lubimy, tylko książę Łabędź.
Ej, nic. Łabędziowo, książę Łabędź, co jest niby grane?
Psst, hej, dealerku, i skoro już tu jesteś i masz być rycerzem, to potrzebujesz chyba konia. A tak się składa, że ja kunia to mam.
Ej, gościu, dobra, skąd ty wiesz, jak ja mam na imię?
Jak mam nie wiedzieć, jak masz na imię? Jesteś głównym bohaterem tej opowieści.
Dobra, to ma chyba sens. To co masz do zaoferowania?
Każdy przecież wie, że rycerz bez konia to jak nożyce bez papieru i kamienia. Mogę ci sprzedać jednego.
Chciałbym, ale nie mam pieniędzy, chyba masz rację.
Nie chcę od ciebie pieniędzy.
Chodź za mną!
Dealerku, może nie potrzebuję pieniędzy, ale chcę od ciebie coś innego. Proszę cię, uderz mnie w plecy. Zakrztusiłem się jabłkiem i... Au! Lala, dzięki kolego. Jestem bardzo zadowolony. Oto twój upragniony koń nagroda.
Co? To nie jest żaden koń, to jest jakiś bobek jest. No to się ładnie dałem wycackać. I co ja teraz zrobię, no, z takim koniem?
Dealerku, ja wiem, co możesz zrobić. Możesz dać mu hiperowies.
Czekaj, co ty do mnie mówisz, gościu?
Normalnie, panie kolego, to co potrzebujesz to hiperowies.
Czekaj, hiper co?
Hipergucio. Nie no, żartuję, ha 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 ha. Hiperowies! Taki bajer, co wyleczy każdego konia, ale niestety u nas w mieście ma go tylko książę Łabędź i wątpię, by chciał go oddać dobrowolnie.
O, to chyba to. Hiperowies.
Halo, lolololo, co to za buntownik chce ukraść mój hiperowies?
O!
Ty draniu, co ty tam mamroczesz? Wiesz, ile to kosztowało? Wyzywam cię na pojedynek na ryki. Au, o, u, o, u, ba, bo, i, bo, bo, bo.
Oj, mamusiu, ale śmierdzi on jenie. Nie, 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 nie.
Wiedziałem, żeby zjeść burrito na kolację. Uuu, miecz! Miecz się może przydać. Rycerze potrzebują miecze i hiperowiec dla konika smacznego. Nie udław się, proszę. Yo, yo, mam konia, działa, to ale epickie.
Dealerku, nie tak prędko. Starsza pani potrzebuje twojej pomocy. W mojej piwnicy jest straszny potwór.
Nie mam czasu na takie głupoty, ja mam ważną misję.
Ale przecież prawdziwy rycerz zawsze pomoże starszej pani. Nieważne, o co go prosi.
Nie, no dobra, dobra, ale to musimy się pospieszyć. Czego chcesz ode mnie?
Ta straszna bestia zamieszkała w mojej piwnicy. Nie mam jak się jej pozbyć. Jestem tylko biedną, drobną i ducha winną staruszką. To robota dela takiego prawdziwego rycerza, jakim totalnie jesteś ty. To moja chatka, wejdź do piwnicy i go pokonaj. Raz, raz. Wejdź do środka i nie obracaj się za siebie, to nie podstęp.
Dobra, zobaczmy, o co chodzi. Tutaj nie ma, nic nie ma, tutaj o, to może tutaj. Co to jest za wyjście? Co? Aha, mam cię, potworze.
A więc ciebie też ta raszpla zamknęła?
O czym ty mówisz?
To ona jest potworem i mnie tu zamknęła, a to jest mój domek, nie ogarnąłeś?
Ha, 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 mam kolację. Zaraz przyjdzie Mariuszek i zrobi z was bigos lelelelele.
Ej, w sumie to ta zbroja jest całkiem fajna, ale ją wezmę. To jest jakaś żenada, ja stąd spadam, no. O, w mordę.
O ty draniu, co ty tu robisz? To ja, król Axolotl, i nie lubię korników w moim zamku, więc trafiasz do lochów.
No, nieźle.
Wypadł, no raz, raz. Teraz zgnijesz w tej celi, bo na to zasłużyłeś.
Ej, dobra, bo jakby ja tutaj ja mogę wszystko zrobić. Mogę udowodnić, że jestem rycerzem, mam misję.
No jakoś, cwaniaczku, mnie to nie przekonuje. Brzmisz, jakbyś chciał mi sprzedać odkurzacz.
Słuchaj, mogę wszystko, mogę nawet... Mogę walczyć na arenie, na śmierć i życie.
Dobra, niech ci będzie. Wyślę cię na arenę, a jak ci się nie uda, to zginiesz i będzie beka. Witajcie, karaluszki, na mojej prywatnej arenie. Teraz waszym zadaniem jest walczyć na śmierć i życie dla mojej wykwintnej rozrywki.
Nie jadłem śniadanka, nie rób mi krzywdy!
Trzeba jeść śniadanka. Zawsze.
Woło, w dealerku to było niesamowite. Teraz idziemy do mnie do zamku zabawić się i świętować do rana. Bawimy się, bawimy się, świętujmy se, świętujmy se, bawimy się, bawimy się, świętujmy se, świętujmy se, bawimy się, bawimy się.
Naprawdę fajna imprezka, super się bawię. Ej, a w ogóle... Ej, a co to jest? Złote piórko?
Tak, to złote piórko, a co?
A w sumie fajne jest, daj podtrzymam.
Ej, weź gościu.
Na, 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 na.
Ej, darowałem ci życie, a ty idziesz sobie żyć tak po prostu beze mnie. Weź to piórko sobie, ale wróć do mnie, proszę cię. Ja cię kocham tak bardzo.
Dobra, to jest dziwne bardzo. Gdzie może być ten cały książę Ivanhoe? O co chodzi?
Czy ktoś mówił Ivandoe? To ja? Książę Ivandoe. Widzę, że masz dla mnie złote pióreczko, co koku kok?
Tak, oczywiście, proszę bardzo, to jest twoje piórko.
W porządku, dealerku, teraz mogę ci oddać twoje łóżko. Zasłużyłeś.
No, dziękuję bardzo i dobranoc.